Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i z przyjemnością witam się z Lechem Wikaryjczykiem. Dzień dobry, Lech.
Dzień dobry, Marta.
Jesteś szefem marketingu w firmie No Fluff Jobs i zgłosiłeś się w naszym konkursie C M O Awards w kategorii Creative Innovator.
Dokładnie.
I teraz jest ten czas, kiedy jeszcze przez tydzień do dwudziestego trzeciego kwietnia, y, szefowe i szefowie dyre-, y, marketingu mogą głosować na, y, te zgłoszenia w, y, C M O Awards, więc chciałabym, żebyśmy zachęcili ich do tego, żeby wejść na platformę, przeczytać również Twoje zgłoszenie i oczywiście oddać głos. Więc powiedz proszę coś więcej o tym zgłoszeniu i o tej manifestacji, na której jesteś.
Zachęcam, zachęcam absolutnie. Manifestacja jest częścią kampanii, która została zgłoszona właśnie w ramach C M O Awards, kampania Szanuj Siebie. Z naszych badań wynika, że, że większość szefów marketingu o, o tej kampanii słyszała, większość Polaków w, w wieku produkcyjnym w jakiś sposób o kampanię się otarła. To była kampania, która zmieniła rynek rekrutacji w Polsce. Ale żeby lepiej ją zrozumieć, myślę, że muszę dać taki lekki background na temat tego, czym No Fluff Jobs jest. My jesteśmy relatywnie niszowym portalem, relatywnie niszowym, czyli firma zatrudniająca sto pięćdziesiąt osób, obecna w sześciu krajach, która tak naprawdę swoje korzenie wzięła z rynku I T, bo nasze ogłoszenia przede wszystkim dotyczą właśnie pracy w I T, a to, co jest naszym wyróżnikiem od dwa tysiące czternastego roku, kiedy weszliśmy na rynek, jest właśnie obowiązek podawania widełek wynagrodzeń w każdym ogłoszeniu. Czyli jeżeli szukasz pracy i lubisz oszczędzać swój czas, no to wtedy wchodzisz na No Fluff Jobs i tam masz podane kawa na ławę, wszystko w wersji takiej bez lania wody, bez, no, niepotrzebnych przymiotników, bez tego fluffu całego. Dwa lata temu zastanawialiśmy się, jaką kampanię możemy zrobić, żeby z tymi, z tymi emocjami związanymi z procesem rekrutacyjnym wyjść szerzej, pod, po prostu żeby zacząć dyskurs publiczny na temat tego, że zarówno rekrutowanie, jak i rekruterzy mogą oszczędzać swój czas poprzez transparentność, poprzez to, że w ogłoszeniach są podane widełki, czyli nie mamy tej całej długiej pięcioetapowej gry wstępnej, gdzie okazuje się, że, że jednak do siebie nie, nie pasujemy. Ale chcieliśmy też omówić innego rodzaju, in, innego typu kwestie związane właśnie z procesem rekrutacyjnym, czyli na przykład kwestie związane z dyskryminacją ze względu na wiek, na płeć, To są tematy, które dotykają mniej więcej trzydzieści procent Polaków w wieku produkcyjnym, bo o tylu osobach właśnie, o takim procencie mówimy w kontekście osób, które niestety w jakiś sposób nie dostały pracy bądź wypadły z procesu rekrutacyjnego z racji na to, że, że właśnie tematy ich planów rodzinnych były poruszane. To są rzeczy zabronione, ale świadomość o tym jest niestety dosyć niewielka. Chcieliśmy po prostu włożyć troszkę kij w mrowisko, pokazać, że jako firma nie lubimy statusu quo, a to dlaczego zgłosiliśmy się właśnie do, do Creative Innovator wynika z tego, że ta akcja zakładała odwrócenie ról. Wymyśliliśmy hasło, dosyć bardzo mocne hasło, szanuj siebie. Chcieliśmy, żeby nasza akcja, która tak naprawdę wyszła oddolnie. Chcieliśmy uruchomić ludzi, żeby oni wyrazili swoją niezgodę na to, że są czasami w procesach rekrutacyjnych traktowani w niewłaściwy sposób. To, o czym mówiłem, kwestie dyskryminacji, kwestie też marnowania czasu. No i to się udało w niesamowity sposób. Nasza kampania zebrała, jednym z celów kampanii było zbieranie podpisów pod listem otwartym do, do szefowej Parlamentu Europejskiego i zebraliśmy tych podpisów trzynaście tysięcy. I według mnie to jest coś niesamowitego, że firma, normalnie wiadomo, że konsument firmom ufa, ufa średnio, ale firma uruchamia akcję społeczną i efektem tej akcji jest nie tylko dwieście dziesięć unique userów na landing page'u, jest nie tylko cztery miliony zasięgu i, i ponad sześćset tysięcy A W E z, z artykułów, które o tej kampanii pisały. No myślę, że jak na kampanię marketingową to jest niesamowity wynik, ale to, że my przy ograniczonym budżecie trafiliśmy do tylu osób. Tak jak powiedziałem, No Fluff Jobs pochodzi z, ze świata I T, ale kiedy zaczęliśmy monitoring mediów, no to okazało się, że idee, które w tej akcji, tam było dwadzieścia siedem różnych rodzajów haseł. Nie aplikuj bez, szanuj siebie, nie aplikuj na oferty bez wynagrodzenia, szanuj siebie nadgodziny albo płatne, albo wcale, szanuj siebie, nie zgadzaj się na niestosowne pytania. dwadzieścia siedem postulatów, które znalazły odbicie w każdej praktycznie grupie zawodowej. Myśmy z monitoringu sieci widzieli, że kilka, kilkanaście tysięcy osób zalajkowało taki, taki post na grupie skupiającej mechaników samochodowych. Czyli wyszliśmy praktycznie do każdej grupy i z tego, co widzę, z tego, co widzimy, w ciągu ostatniego pół roku kwestia widełek płacowych po raz pierwszy pojawiła się w debacie publicznej. Kiedy nasza kampania wystartowała, okej, myśmy podeszli do niej też w bardzo niekonwencjonalny sposób. Banery i, i takie happeningi, które odbywały się w czterech największych miastach w Polsce. Mieliśmy ograniczone budżety, także musieliśmy się tutaj mocno ograniczyć, ale z drugiej strony różnego rodzaju działania guerrilla marketingowe, różnego rodzaju współpraca z influencerami, pokazy laserowe z hasłami Szanuj siebie. Sama akcja też miała wymiar teaserowy, bo przez pierwsze dwa tygodnie w kilku miejscach w Polsce po prostu pojawiały się napisy Szanuj siebie bez żadnego wytłumaczenia. No a tak jak wiemy, ostatnie lata, czy w ostatnich latach polska przestrzeń publiczna, reklamowa była w jakiś sposób zawłaszczona przez różnego rodzaju fundacje religijne. I kiedy pojawiło się to hasło Szanuj siebie, to my znowu z monitoringu sieci widzieliśmy wiele komentarzy, o nie, znowu oni będą mówili, że mam się szanować, ubierać mniejszy dekolt albo, albo tego typu rzeczy. No i potem minęły dwa tygodnie, zrobiliśmy reveal, pokazaliśmy, że chodzi o to, żeby szanować siebie i mówić nie tym pracodawcom, którzy dalej tkwią w, w tych, powiedzmy, dzikich latach kapitalizmu i, i średnio szanują pracownika. Ludzie czuli oddech i pisali do nas, wow, jak fajnie, poruszacie mega ważny temat, ja się, ja się bałam albo ja się bałem, że to jest znowu jakaś akcja, akcja właśnie światopoglądowa, a wy poruszacie coś świetnego. Także wielowymiarowość tej akcji i to, do ilu osób ona dotarła, jest, jest, jest czymś niesamowitym. I myślę, że jest czymś, i dlatego zachęcam też do oddania głosu, bo marketing potrafi zmieniać świat na lepsze. Ja jestem pewny, że walczenie o transparentność procesów rekrutacyjnych jest właśnie zmianą świata na lepsze i dlatego myślę, że to, co udało się osiągnąć naszemu zespołowi in-house marketingu, jest czymś naprawdę wartym nagrodzenia.
Bardzo dziękuję za, tą, za ten skrót waszego case'u i oczywiście wszystkich Państwa bardzo serdecznie zachęcam do zapoznania się w szczegółach ze zgłoszeniem Lecha i oczywiście do głosowania.
Również.
Jeszcze raz przypomnę, głosować można do dwudziestego trzeciego kwietnia. Bardzo Ci dziękuję i bardzo mocno trzymam kciuki.
Ja Tobie również. Dzięki wielkie i pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję pięknie.
Dzięki.